Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Znów um, odcinek z serii testowanych przeze mnie kaw. Chciałabym już po prostu wyrzucić te puste opakowania. Tutaj mamy e, Wschodnia Palarnia Kawy, dwieście pięćdziesiąt gram, poranne espresso, zawsze świeżo palona. Mm, oczywiście ziarnista. I tutaj mamy moc e, cztery, pochodzenie Brazylia, Indie, arabika i robusta, aromat rzekomo czekolada, orzech karmel. I kochani, jeżeli chodzi o moje doświadczenie co do tej kawy, to espresso ma brązową kremę, jest intensywne i kwaśne niestety. Po dodaniu mleka w wersji cappuccino lekko orzechowo-czekoladowy posmak, to da się odczuć. Delikatna, ale jak dla mnie słabo kawowa. Wiecie, ja lubię kawę, e, lubię kawę mleczną, ale lubię, żeby one miały tą intensywność kawy, takiego smaku, intensywność smaku, takiej pysznej kawy i do tego po prostu ta mleczna chmurka. Niestety z tej kawy nie udało mi się tego uzyskać. A zapach bardzo delikatny, średnia półka albo i nawet troszeczkę niżej, e, bym powiedziała. Natomiast być może ktoś z Was lubi taką kawę, być może też ją testowaliście, być może już mieliście ją u siebie i zakochaliście się w tej kawie. Oczywiście każdy znak ma, każdy, przepraszam, z nas ma troszeczkę inne kubki smakowe, inaczej odczuwamy te wszystkie smaki, dlatego warto, żebyście napisali w komentarzach, jak u Was się ta kawa sprawdziła. U mnie niestety nie zagrzeje długo miejsca, jak zresztą jej poprzedniczka. E, także no, przetestowana, wypita, a do końca po prostu w, mm, opróżnione, jak to się mówi, opakowanie. No ale więcej już jej po prostu nie kupię. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i oczywiście czekam na Wasze komentarze. Hej!